27% ponad wzrosło Ethereum w ciągu ostatniego miesiąca. Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnej wtorkowej aktualizacji tego, co się dzieje na Bitcoinie, dookoła tego Bitcoina. Zerkniemy na pewno dzisiaj na Ethereum. Myślę, że przeskoczymy gdzieś w okolice Litecoina, który nie będzie dobrą wiadomością dla tego Ethereum. No ale w sumie przejdźmy po prostu na pulpit, łapa w górę i jedziemy dalej z tematami, które przygotowałem dla Was dzisiaj. Generalnie Bitcoin 109 294 dolary w momencie, jak to nagrywam, czyli tak naprawdę przed północą, znowu w poniedziałek, żeby móc to wypuścić rano we wtorek. I jak wygląda sytuacja w ciągu ostatnich 30 dni? Bo wiecie, że na to zwracam uwagę w tym momencie. 27% ponad wzrosło Ethereum w ciągu ostatniego miesiąca. Bitcoin jest na delikatnym spadku. Bardzo ciekawa rzecz. Na delikatnym spadku też jest Ripple, ale zobaczcie Binance Coina, Solanę, Dogecoina, czy Trona, czy nawet Cardano, które są na plusie. Tak samo Chainlink 45%.